Witam z tej strony Wróżka Sorsza z portalu Wróżka.tv. Chciałam Wam przedstawić nowy horoskop tygodniowy, który będzie obowiązywał od 5 stycznia do 11 stycznia 2015 roku. Dowiemy się teraz, co będzie się działo w strefie ogólnej u poszczególnych znaków zodiaku, natomiast tego, co będzie się działo w strefie zdrowotnej, w strefie dotyczącej uczuć oraz kariery zawodowej, możecie się dowiedzieć na portalu Wróżka.tv. Zaczynamy od znaku zodiaku wodnika i u wodników w strefie ogólnej mamy dziewiątkę mieczy. Karta ta ukazuje, że niestety akurat wraz z początkiem roku nad wodnikami zbiorą się ciemne chmury, będą je przygniatać jakieś problemy, przy czym wodniki powinny uważać, aby nie poddać się tym obawom i lękom, gdyż mogą być one tak naprawdę zupełnie nieuzasadnione. Być może sen z powiek wodników spędza jakiś sekret, jakieś poczucie winy, wstydu, jakaś tajemnica, którą nie chciało się podzielić z najbliższymi i która powoduje wszystkie problemy. U znaku zodiaku ryb z kolei przewodnią kartą będzie szóstka monet. Karta ta mówi, że na początku roku ryby powinny być gotowe na współpracę, na to, żeby pomagać innym. Mogą osiągnąć sukces, jeżeli tylko przyłożą się do pracy i nie powinny iść w tej drodze na skróty i wykazać się dużą dozą cierpliwości. Skromność i taka bezinteresowna pomoc również może być dla ryb pewnego rodzaju inwestycją na przyszłość, inwestycją, która im się zwróci, gdyż mogą sobie w ten sposób zaskarbić życzliwość innych osób. U baranów przewodnią kartą będzie Wielki Arkan Sprawiedliwości. Karta ta mówi o tym, że barany będą się cieszyły równowagą, stabilizacją, uda im się osiągnąć taki stan, dzięki któremu będą w obiektywny sposób patrzeć na otaczający je świat i trafnie podejmować decyzje, trafnie oceniać ludzi i ich zamiary. U byków w sferze ogólnej z kolei rycerz buław. U byków pojawi się żywioł ognia, coś zaiskrzy i dzięki temu byki zyskają olbrzymią energię, temperament. Co ważne, wraz z początkiem roku w życiu byków może nastąpić pewne zamieszanie, przy czym byki doskonale się akurat w tej sytuacji odnajdą, odzyskają chęci do życia, gdyż będą to wyczekiwane przez nie zmiany. Byki również będą tutaj mogły poszczycić się dużym temperamentem seksualnym, będą bardzo namiętnymi kochankami, no więc mogą być również nieco popędliwe w tych swoich emocjach. No, zapał ten na pewno będzie korzystny dla znaku zodiaku byka.
U bliźniąt z kolei mamy rycerza mieczy. Rycerza mieczy, który oznacza ważną wiadomość, którą wraz z początkiem roku otrzymają bliźnięta. To sprawi, że nabiorą one rozpędu, że będą śmiało działały, śmiało zdobywały wymarzone cele, wymarzone plany. Przy czym jeżeli akurat przyda się tak, że bliźnięta wejdą w sprawę jakiejś konfliktu, to warto skorzystać z pomocy mediatora, kogoś, kto obiektywnie będzie mógł ocenić sytuację i wysłuchać obydwu stron. Nieoczekiwaną pomoc bliźnięta mogą uzyskać od osoby młodej i życzliwej ich sprawom. Z kolei u znaku zodiaku Raka mamy Królową Monet. Królową Monet, która zwiastuje, że na początku roku raki będą miały dobrą sytuację materialną, będą stabilne, ale też będą nieco bardziej wyrafinowane, będą bardziej tak materialnie patrzyły na świat. Obudzą się w nich też pewne zdolności artystyczne, tak więc osoby związane z branżami wymagającymi twórczego myślenia mogą w tym tygodniu odnieść sukces. Być może rakom uda się zawrzeć jakąś korzystną transakcję, być może nadarzy się u nich okazja do zakupu jakiejś nieruchomości, no i wówczas trzeba będzie skorzystać ze zgromadzonych wcześniej środków. U lwów z kolei przewodnią kartą będzie dziesiątka monet. Karta ta mówi o tym, że lwy będą miały na początku roku okres obfitości, okres zbiorów, będą bardzo bogate zarówno wewnętrznie, jak i materialnie. Dla lwów to poczucie bezpieczeństwa i stabilności będzie bardzo potrzebne na początku roku. Będzie się to głównie odnosiło do ich codziennego życia. No i aby osiągnąć ten stan, lwy będą musiały jednak nieco się przyłożyć i pamiętać o tym, żeby z powodu zabiegania o tą materialną stabilność nie zaniedbywać życia osobistego. U panny, podobnie jak u znaku zodiaku bliźniąt, przewodnią kartą będzie rycerz mieczy. Rycerz mieczy, który oznacza wiadomość, która dużo zmieni w życiu panien, która wprowadzi w ich życie nieco zamieszania. Być może będą musiały panny podjąć szybką decyzję, co będzie nieco stresujące, ale sprawy te, które będą wymagały tej decyzji, przybiorą korzystny obrót i być może pannom uda się zawrzeć w związku z tym jakąś korzystną transakcję. W tym trudnym czasie panny będą mogły liczyć na pomoc osoby młodej, która będzie sprzyjała ich działaniom. U znaku zodiaku Wag z kolei as pucharów, as związany z żywiołem wody, z życiem emocjonalnym i z życiem uczuciowym. I oznacza on, że w tej sferze u znaku zodiaku Wag pojawi się coś zupełnie nowego. Będzie to swoisty uśmiech losu, pozytywna energia. Wagi poczują przypływ natchnienia, a tak więc osoby, które potrzebują takiej twórczej energii i inspiracji, otrzymają ją z całą pewnością.
U skorpionów z kolei król monet, które oznacza, że na początku roku skorpiony wykażą się dużą cierpliwością, będą działały rozważniej, pomnażały swoje dobra, uzyskają pozycję i siłę, która pozwoli im się rozwijać, będą się cieszyły dużym szacunkiem, będą mogły też skupić się na nieco przyjemniejszych stronach życia. Czyli będą mogły troszeczkę z tych zdobytych przez siebie dóbr wykorzystać na to, żeby sprawić sobie odrobinę przyjemności. U strzelców trójka pucharów. Puchary jakby akurat w tej sferze odnoszą się do tego, że strzelce bardziej będą mogły liczyć na wsparcie najbliższych osób, na wsparcie przyjaciół, na wsparcie rodziny. W końcu ich los odmieni się na lepsze i karta ta mówi, że spełnią się ich marzenia. Ten trudny, trudny okres uczuciowy, który być może niektóre strzelce przechodziły ostatnimi czasy, dobiegnie w końcu do finału. I najlepszym rozwiązaniem w skomplikowanych sprawach będzie również unikanie takich ryzykownych posunięć i posłuchanie dobrej rady zaufanego doradcy. U koziorożców z kolei kartą przewodnią na początku roku, w tym pierwszym pełnym tygodniu stycznia, będzie Wielki Arkan Diabła. Tak więc koziorożce będą miały mnóstwo energii jako znak rogaty w powiązaniu z diabłem będą miały tutaj bardzo dużo korzystnych wpływów, z tym, że powinny uważać, żeby nie roztrwonić tego dobra na zabawę, na używki. Koziorożce powinny walczyć tutaj z nałogami i skupić się na jakichś pozytywnych celach. Dzięki temu nie roztrwonią tej naprawdę ogromnej siły i ogromnej energii, jaką ten znak wprowadzi w ich życie. Tak wygląda strefa ogólna dla poszczególnych znaków zodiaku, natomiast po szczegóły zapraszam Was do portalu Wróżka.tv. Pozdrawiam i do zobaczenia.